Miasta będą mierzyły się za chwilę z wielkimi wyzwaniami. To są wyzwania społeczne, wyzwania gospodarcze, ale też wyzwania klimatyczne. Już dzisiaj wiemy, bo o tym mówią też eksperci O N Z u, że miasta do dwa tysiące pięćdziesiątego roku będą zamieszkane przez siedemdziesiąt procent populacji. Ta niezwykła urbanizacja doprowadza do tego, że te wyzwania dadzą o sobie znać bardzo mocno w miastach. I tak naprawdę dzięki technologii, dzięki tym rozwiązaniom, które, które, które oferuje dzisiejszy świat, będziemy mogli sprawnie zarządzać miastami, ale także życie w tych miastach będzie, będzie na odpowiednim poziomie jakościowym.
Jak biznes może wspierać samorządy? Myślę, że pokazujemy to w ramach wdrożeń, które realizujemy nie tylko z Wrocławiem, ale z wieloma samorządami w całym kraju. Pokazujemy nowe technologie, w jaki sposób mogą wspierać zarówno cyfryzację, bezpieczeństwo, digitalizację, ale i na przykład ochronę środowiska.
Odra we Wrocławiu jest bardzo ważnym elementem ekosystemu i musimy dbać bardzo mocno o, o ten ekosystem. Musimy o niego podwójnie jakby dbać, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, jak mieliśmy w sierpniu tamtego roku, kiedy doszło do skażenia. Skupiamy się na poszukiwaniu technologii i rozwiązań, dzięki którym będziemy w stanie szybciej reagować, szybciej informować mieszkańców lub przeciwdziałać takim sytuacjom.
Jedną z podstawowych potrzeb miast i miejscowości, przez które przepływa Odra, jest dziś zadbanie o stan rzeki. Z tego powodu we współpracy z miastem Wrocław zainicjowaliśmy projekt, który dzięki wykorzystanym rozwiązaniom internetu rzeczy pomoże zatroszczyć się o ekosystem rzeczny. W T-Mobile wierzymy, że innowacyjne technologie mogą oferować coraz to nowsze i lepsze rozwiązania wspierające troskę o, o otaczające nas środowisko. Bojka analityczna jest właśnie takim przykładem.
Nasze rozwiązanie, boja pomiarowa e, zdigitalizowana, e, powstała tak naprawdę na zapotrzebowanie w pierwszej chwili biznesu, który musiał udowodnić, że sam nie wprowadza zanieczyszczeń do rzeki, realizując inwestycje. Natomiast w momencie, kiedy zaprezentowaliśmy je kilku prezydentom miast, wyrazili bardzo duże zainteresowanie tym rozwiązaniem, tą boją pomiarową, dzięki której mogą w odpowiedni sposób monitorować jakość wody.
Wrocław jako pierwsze miasto w Polsce wspólnie z firmą T-Mobile będzie realizował projekt dotyczący badania jakości wody poprzez specjalne urządzenie, które zostanie umieszczone, umieszczone na Odrze. To urządzenie będzie przez miesiąc czasu badało parametry wody. Zobaczymy, jak te wyniki, jak ta technologia sprawdzi się w warunkach realnych. To jest bardzo fajny poligon do tego, żeby może dostosować technologię, a może ta technologia już jest tak doskonała, że rzeczywiście będzie od pierwszego dnia działała bardzo, bardzo dobrze. Więc jesteśmy też bardzo ciekaw wyników tego, tego pilotażu.